Witamy w kolejnej części GuitarStories, w kolejnej części spotkania z Krzysztofem Ścierańskim. Nie wiem, czy mieliście to samo co ja, ale za każdym razem, kiedy słyszałem Krzysztofa Ścierańskiego grę, zastanawiałem się, co ma pod nogą. Dziś jest szansa, żeby wreszcie pod twoją nogę zajrzeć. Gdzieś tkwi tajemnica twojego brzmienia.
To nie jest tajemnica mojego brzmienia, tylko wszyscy gitarzyści na świecie, wszyscy mają efekty jakieś.
Mają efekty. Pytanie tylko, jakich efektów używasz. I dzisiaj to sprawdzimy.
W zależności od utworu i potrzeby jakiejś głębszej.
Jest jakiś taki efekt, bez którego nie możesz się obejść?
Ostatnio ten.
Co to jest? Żurawie.
To są te żurawie albo mewy. On jest na pokładzie takiego urządzenia, które się nazywa SY czy SV 300. To jest syntezator gitarowy Bossa.
Mhm.
Bardzo fajny, śmieszny instrument. Nie potrzebuje żadnej przystawki, po prostu włączam jacka i gram. Rozmawiam z tym, albo on ze mną, tego nie wiem. Ma oczywiście na pokładzie wiele barw. Na przykład szesnastka jest interesująca. Czy ja dotrę do niej? Tu się przełącza dobrze, dobrze.
Ale ósemka jest interesująca.
Hmm.
Trochę jak wiolonczela z zepsutym głośnikiem.
I jakbyś miał jeszcze kartkę między strunami, prawda?
Trochę tak kartkowo brzmi, ale jak się da oktawę wyżej, można ustawić kilka barw.
Korzystasz z gotowych barw, czy sam kombinujesz?
Gotowców, ale sam sobie również produkuję barwy. Może mi się udaje odnaleźć, może nie.
Jeżeli ustawiasz barwę, kompresor ma dla ciebie duże znaczenie?
Rzadko używam kompresora w studiu oczywiście.
Aha.
Natomiast na co dzień przy graniu live nigdy.
Nie. Okej.
Używam chorusa bardzo często. Wzbogaca brzmienie.
Mhm.
Distortion.
Mhm.
Oczywiście używam loopera.
Loopera, tak. Mhm.
Jakiś fragment, nie wiem co, jakiś fragment. Jakoś może tą barwę, wrócę do tej barwy 31, od której nie mogę się odczepić. Od dłuższego czasu budzę się w nocy i śni mi się ta barwa 31. To coś musi znaczyć. To może te żurawie.
Może.
Może to są te żurawie?
Może tytuł nowego utworu będzie 31.
Zasypiam z żurawiami, budzę się z żurawiami. A może ja powinienem się przenieść na Mazury? Albo gdzieś do ciepłych krajów.
Jest pomysł.
Bardzo dobry pomysł. Looper. Zawsze stosuję loopery. Mam chyba wszystkie loopery, które się ukazały w ciągu ostatnich 10 lat.
Mhm.
Masz słabość do loopera. Od lat zresztą, nie?
Tak, jest... Buduję muzykę dzięki looperom.
Mhm.
Tu jest pogłos jeszcze, oczywiście.
Przywiązałeś się do Bossa i jesteś wierny.
Mam bardzo dużo looperów.
Aha.
I mam te Ditto, czwórkę, dwójkę, jedynkę.
Mhm.
Mam kilka bossów.
Mhm.
Mam najnowszego tego bossa i 10R.
Mhm.
W ogóle jestem looperman.
Ale to, że masz w podłodze i w jednej, i w drugiej tego Bossa, to znaczy, że ten jest najwygodniejszy,
To znaczy on był wielkością pasował i mogę na nim zapisywać bez trudu, jest łatwy w obsłudze.
Aha.
To samo tutaj, to jest jeszcze ten starszy. To tego używam do gitary.
Mhm.
A tego używam do gotowych utworów. Jeżeli gram jakieś swoje kawałki, to na nim mam zapisane kilka partii. I bas, i syntezator, i bębny, i gitarę.
A ten Eventide, co to jest? H9?
Eventide jest takim multi-efektem. Mówią na to harmonizer, ale to jest HS9 czy H9. To jest urządzenie, które zawiera w sobie bardzo wiele efektów takiej studyjnej jakości.
Mhm.
Nie wszystkie mi pasują, ponieważ są za zimne.
Mhm.
A ja jestem zwolennikiem jednak wyższej temperatury, ciepło. Jak jest, to się wtedy dobrze czuję. Fajnie brzmi pogłos. Na przykład to jest bez pogłosu, a tu jest taki delikatny pogłosik.
Mhm.
O, daje odrobinę przestrzeni.
Chorus jednak ma jakąś tajemną moc w sobie, nie?
Ma, zwłaszcza ten nieregularny, jak te wahnięcia są w jakimś nieoczekiwanym miejscu.
Mhm. A za tobą jaka tajemnica kryje się? Bo widzę, że Aguilar. To jest jeden...
Ja mam kilka wzmacniaczy, kilkanaście do basu różnych, ale bardzo mi pasuje ten Aguilar, ponieważ ma 700 W mocy i nie boję się grać już z perkusistą.
Mhm. Aha. I można go schować pod płaszczem, nie?
Jest bardzo lekki, podoba mi się barwa, jest nowoczesnym sprzętem.
Mhm.
Te kolumny zrobił mi pan Bartosz. Kupiłem je w Krakowie.
Mhm.
Jak się nazywa firma? Z tyłu jest napisane. Musimy zajrzeć.
Dobrze.
MPC chyba.
Aha. To są robione specjalnie dla ciebie głośniki?
To są, wielu basistów w Polsce gra już na tych głośnikach, bo są bardzo lekkie i bardzo dobrze brzmią.
Mhm.
W przypadku...
Ale to są neodymy?
Nie wiem nawet.
Nie. Aha.
Zapytałem kilka razy właściciela firmy, tego, który produkuje te głośniki. Nie zdąży mi jeszcze odpowiedzieć, ale myślę, że wyciągnę do niego tę informację.
I jakie tutaj są w środku? To są...
To są dwunastki. One są strojone na chyba 60. W razie tak samo są strojone na 60 Hz, jeżeli chodzi o dół.
Mhm.
Mają gwizdek. Każda ma jeden głośnik 12-calowy plus gwizdek. Mają po 350 W każde. Czyli mam 700 W przy 4 ohmach, to jest akurat dobra, dobra moc do tego wzmacniacza.
Mhm. No tak. Lubisz się rozkręcić na scenie, czy wolisz mieć zapas we wzmacniaczu?
Wolę mieć trochę zapasu, bo łatwo jest przesterować, zwłaszcza bas.
Aha.
A bas przesterowany nie zawsze się dobrze kojarzy, oprócz Jacka Bruce'a i Jeffa Pappalardi, o którym już wspominałem.
Mhm. No tak. Ale też widzę, że korzystasz z takich kompaktowych rzeczy, co mnie akurat w pewien sposób imponuje.
To jest konieczność, konieczność, konieczność.
Nie musisz wozić ze sobą żadnych lodówek, nie, które mają 15 głośników, bo na scenie i tak...
Bo tak naprawdę lodówka brzmi bardzo podobnie do małego Ampega. Ja gram na Ampegach, mam te 4 Ampegi, komba, wszystkie, każde inne.
Aha.
I bardzo dobrze brzmiące, takie z lampką na przedwzmacniaczu, to są komba, które brzmią fantastycznie.
Mhm.
I brzmią moim zdaniem lepiej niż te olbrzymy. To znaczy pewnie może by się okazało tak naprawdę w studio, co się tak naprawdę z tym dźwiękiem dzieje, ale to, co jest potrzebne do moich niecnych celów, to taki ampek mały na dużym głośniku.
Mhm.
Co dziwne, że na dużym 15-calowym głośniku plus gwizdek i to fantastycznie brzmi. To są zawodowcy, oni wiedzą, co powinno brzmieć.
No widzisz, no tak.
Co prawda to są ampegi robione w Chinach. Ktoś może powiedzieć, że słabej jakości, ale Bardzo dobrze brzmią, jestem bardzo zadowolony.
Ale to ciekawe, bo właśnie ja myślałem, że wolisz te głośniki 10-12 calowe, jak ty mówisz o 15, czyli jednak ta głębokość, tak?
Kiedyś wolałem, natomiast ten głośnik jest tak szybki, ten, który jest montowany w tych ampegach, tych kombach.
Aha.
Ja je kupiłem, nie wiem, z 5-7 lat temu i one są fantastyczne.
Mhm.
Miałem w międzyczasie takie z małymi głośnikami, ale to nie grały. One grały samym środkiem i górą, nie miały dołu. Natomiast ten ma właściwy środek, właściwy dół i tą górę. Jestem bardzo zadowolony.
Błędem jest to, jeżeli ktokolwiek myśli, że to jest wszystko, co Krzysztof Ścierański ma pod nogą, bo tu jeszcze się kryje rak.
Tu jest raczek, z którego korzystam najczęściej przy MIDI basie, czyli do lupowania, do zapisywania pętli. Służą mi dwa jammeny, jeden do osobny, dwa kanały.
Mhm.
To jest syntezator, lewy, prawy. Natomiast drugi, ten dolny jamman, służy do zapisywania basu.
Mhm.
Znajduje się tutaj również przedziwne echo, którego ten efekt echa można pięknie modulować. Można z niego zrobić coś niesamowitego. Ja to za chwileczkę włączę. I tutaj są syntezatory, z których korzystam przy MIDI basie. Ale jest również pogłos. Nie mogę się odzwyczaić od tego pogłosu. To jest pogłos, stary pogłos firmy Lexicon, LXP1.
Leksykon. Mhm.
To jest stary sprzed 20 lat. On brzmi ciepło i bardzo przyjemnie. Lubię z niego korzystać.
Też masz tak, że jak grasz w trakcie koncertu, to nachylasz się i kręcisz tymi gałami cały czas, tak?
Oczywiście. Właśnie, ostatnio miałem jakąś dyskusję z kimś, to powiedział, <laughs> przecież tutaj to można w każdym komputerze teraz zrobić, że tutaj to... Proszę pana, ale ja mu tłumaczę, że jak będę chciał dodać sobie pogłosu natychmiast, to nie będę szukał myszki, tylko ja tutaj podejdę i zrobię to w ciągu mniej niż sekundy.
Mhm.
Chodzi o to, o ten ciężar, żeby tego nie wozić. No, niestety coś...
No tak, tak.
Nie wiem, na razie to wożę. Zobaczymy, jak będzie mnie stać na technicznych, to będę to woził.
Ale generalnie jesteś człowiekiem analogowym, z tego co widzę, nie?
Tu jest bardzo dużo cyfrowych rzeczy. Ja nie jestem do końca zadowolony z tej cyfry, ale no i czas idzie do przodu. Wszystko się zmienia, świat się zmienia na świat cyfrowy. Muszę korzystać. To jest cyfra.
Mhm.
Jest wiele cyfrowych rzeczy. Te dwie są cyfrowe. Echo też. Bardzo dużo rzeczy jest cyfrowych w tej chwili.
No dobra, to dlaczego kabel, a nie system bezprzewodowy?
Ja jestem uwiązany do tych. Tutaj muszę być zawsze w pobliżu moich efektów.
Mhm.
Jednak jakbym był bez kabla, a zwłaszcza na basie, jakbym miał grać w drugiej części sali, to zawsze grałbym źle, bo zanim ta fala dźwiękowa dotrze do mnie, to perkusja już będzie w następnym w następnym takcie.
Mhm. To musisz się zastawić tymi efektami dookoła, tak żeby nie wychodzić za daleko z miejsca, w którym jesteś.
Nie. Marian Pawlik kiedyś przed laty miał taki pomysł. Był zmęczony jeżdżeniem po Polsce i graniem w tych klubach. A może by tak zrobić, może dożyję takich czasów, kiedy ja będę siedział w salonie u siebie, będę sobie grał, będę was widział, będę grał w domu, a wy się tam będziecie bawić.
Mhm.
I rzeczywiście teraz już to można przez internet zrobić.
To jest nieprawdopodobne, jak idzie technika szybko do przodu.
Bardzo szybko. Kilka lat temu miałem przyjemność, zagraliśmy taką sesję. Ja byłem w Warszawie, grałem na basie. W Chicago był Paul Vertico, nawet grał na perkusji, a w Wellington w Nowej Zelandii jakiś pianista, którego nie udało mi się poznać, ani zapamiętać, jak się nazywa. I próbowaliśmy coś zagrać przez Skype'a jeszcze wtedy.
Mhm.
I to było trudne. Chyba z minutę czy ponad minutę nam się udało, ale potem wszystko się rozjechało.
Tak.
Rwał się ten,
Kwestia czasu.
tak, pewnie tak. Rwał się sygnał, ponieważ ten rów mariański jest tak głęboki, że prawdopodobnie część z naszych dźwięków utonęła gdzieś tam.
Pamiętam w latach utonęła. Kto wie, albo poleciały w kosmos.
Tego nie wiadomo. Naukowcy tego nie sprawdzili jeszcze.
Ale wiesz co, jakby poleciały w rów, to miało większy sens, bo zobacz, w kosmosie już byli wszyscy. Znaczy generalnie wiemy, co jest nad nami, ale nie wiemy, co jest pod nami.
To prawda. Znaczy wiemy, że jest jakaś rozgrzana kula, która nam zagraża.
Bo na ile? Na 500-600 metrów zanurkujesz, koniec. A tam jest jeszcze rów.
Tylko wieloryby wiedzą. Na pierwszej swojej płycie nagrałem taki utwór, który się nazywał Wieloryb basowy.
O.
I rzeczywiście to brzmiało trochę jak ta pieśń wieloryba. Podobno te wieloryby, które podpływają i w te same okolice, do tych samych zatok, tam gdzie śpiewają swoją tą pieśń godową, to wykonują je tej samej tonacji.
Ale ty wiesz co, że te żurawie mogą być też malutkimi wielorybami.
Właściwie planktonem bardziej chyba.
Tak. Może tak być.
Planktonem wielorybnym, czy jak to powiedzieć?
Wszyscy wiedzą, o co chodzi.
No mniej więcej ci, którzy byli już przynajmniej raz nad morzem, to wiedzą.
Kwestia wyobraźni.
Grając muzykę instrumentalną, taką ilustracyjną, korzystam często z takiego echa, które jest bardzo dziwne, bo...
Mhm.
Czyli muzyka do horroru.
Mhm.
Wczoraj oglądałem francuskiego Łącznika. Pierwszą wersję i tą drugą.
Mhm.
Do obydwu filmów nagrał muzykę Don Ellis. Gdybym miał wtedy takie rzeczy, to moglibyśmy nagrywać 100 filmów tygodniowo. Myszka.
Aha. Nie wiadomo, co się wydarzy.
No, w horrorze nie wiadomo, co się wydarzy. Na pewno będzie coś strasznego.
Mhm.
Pogłos. Jest bardzo dobry pogłos. LXP1 Lexicona.
Natychmiast go wyłączam.
Mhm.
Troszeczkę. Dzięki temu, że to jest wszystko w jednej skrzynce, jest pod ręką, mam zawsze dostęp do tych efektów. Mogę je w każdej chwili wyłączyć, zareagować na przykład to, co zrobi saksofonista, czy to, co zrobi wokalista.
Mhm.
Natychmiast mogę uczestniczyć w procesie tworzenia dzięki takiej dużej, niewygodnej skrzyni. Nawet mogę zrobić coś takiego, że nie ma pierwszego sygnału.
Mhm.
A dodając jeszcze to?
Czy jak grasz, tak teraz mi przyszło do głowy, jak grasz koncerty solowe, to jest twoja tajemnica, ale może zdradzisz. Dużo się opiera na takiej naprawdę improwizacji. Masz przygotowany te...
Częściowo używam takich rzeczy, które mam sprawdzone, czyli te, które na pewno zabrzmią, że ten akord, że to... Ale bardzo dużo jest improwizacji, w zależności od...
Bo teraz jak cię obserwuję, widzę, że nie wiadomo, co się wydarzy, ale cię ta muzyka wciąga i zaczynasz w to wchodzić, nie?
Tak. Wciąga mnie, no i zależy jak głęboko wciągnie mnie ta muzyka, to wtedy jest improwizacja rzeczywiście i sprawdzam to oczywiście z publicznością i oni to trawią, także to jest fantastyczne.
Aha. Mhm. I dajesz sobie taką szansę. A, ciekawe, co się wydarzy.
Oczywiście. To znaczy, to jest to ryzyko połączone z późniejszym ewentualnym, no jakimś, nazwijmy to, sukcesem twórczym.
Mhm.
Muzyka. Ulotne chwile.
Właśnie. Czasem przypadkowe, czasem przemyślane.
Niech to trwa. Wielkie dzięki za to, że wpadłeś.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za cierpliwość, ale internet to wszystko zniesie podobno.
Krzysztof Ścierański był z nami.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia za tydzień.
Dzięki. Dzięki.